Ja najczęściej... O Jezus! Wow, półtora tysiąca za choinkę. Niby metr osiemdziesiąt, ale tak naprawdę tej wysokości choinki to jest połowa. Przyszła do nas z Niemiec. W zasadzie powinniśmy wieszać na niej schinkenwursta i śpiewać weihnachtsliedery, czyli po niemiecku kolędy. No ale tak wyszło, że miliony Polaków przed świętami ruszają na polowanie na choinki. Jedni z siekierą do lasu, inni na legalne zakupy. Na tych drugich dziś się skupimy. Witajcie w Koszyku Bagińskiego. Ja jestem Bagiński, a to jest mój koszyk. Co dziś do niego wrzucimy? Choinki. To jeszcze słówko a propos kolęd. Znana u nas Cicha Noc, czyli Stille Nacht, Heilige Nacht, jest austriacka, a nie niemiecka. Ale do brzegu z tymi choinkami. Mamy dwa typy choinek. Jedne sztuczne, które uważane są za nieekologiczne, drugie żywe, które również są uważane za nieekologiczne. Te pierwsze, bo są plastikowe, a drugie, no bo w końcu wycina się żywą roślinę, którą suszy się potem kilka tygodni w mieszkaniu, a następnie wyrzuca na śmietnik. Ale, jest kilka takich ale. Choinka sztuczna ma kilka zalet. Po pierwsze jest wieloletnia. Kupuje się taką na dziesięć piętnaście lat, więc koszt środowiskowy rozkłada się na bardzo długi czas. O ile oczywiście nie wyląduje wcześniej na śmietniku, bo za duża, bo za mała, bo dzieci chcą żywą i tym podobne. Po drugie, coraz częściej robi się je z materiałów mniej obciążających środowisko. Mimo wszystko ciągle nie nadaje się do recyklingu, bo zrobiona jest z mieszaniny różnych plastików i metali. Więc jeśli masz w Pawlaczu albo piwnicy sztuczną choinkę, to najbardziej ekologiczne będzie używanie właśnie jej. No i ma ona sporo zalet. Taka choinka nie gubi igieł, nie trzeba po niej sprzątać. Jak się zakurzy, to możesz umyć ją pod prysznicem. Zawsze wygląda jak nowa i jest równa. Możesz kupić taką, która idealnie pasuje ci do rozmiaru mieszkania. Ma jedną wadę. Nie pachnie. Pachnie żywa. Ona z pewnością będzie nieekologiczna, jeżeli wybiorę się po nią z siekierą i szwagrem. Choinek w lesie wycinać nie wolno. Grozi za to, poza hańbą i potępieniem, pięćset złotych mandatu, a jeśli sprawa trafi do sądu, nawet pięć tysięcy złotych kary. Jak kupować choinkę żywą? Ja najczęściej wybieram się na jakiś parking pod supermarketem lub marketem budowlanym, gdzie można dostać szeroki wybór choinek żywych. Dlaczego właśnie tu? Bo po pierwsze, ceny są naprawdę przyzwoite, a po drugie, duże sklepy nie mogą sobie pozwolić na to, żeby sprzedawać choinki z niecertyfikowanych źródeł, więc raczej nie ma szans, żeby dostać tu choinkę, która została w jakiś nielegalny sposób wycięta. Rzućmy okiem, co znajdziemy pod tym supermarketem. Ostrożnie, żeby się nie wywalić, bo ślisko jak diabli. W zasadzie każdy sposób jest dobry. Choinki sprzedają supermarkety i markety budowlane i ja na ogół właśnie w takie miejsce się udaję. Wybór jest spory, ceny przystępne. Jedno zastrzeżenie. Ja wybieram choinkę stosunkowo małą, taką powiedzmy maksymalnie do półtora metra, bo taka wejdzie mi do samochodu.
Ale gdybym kupował większą choinkę i nie miał większego samochodu, z pewnością wybrałbym się do jakiegoś osiedlowego punktu sprzedaży. One powstają w wielu miejscach, wybór też jest całkiem spory, ale ceny mają na ogół wyższe, chociaż najtaniej chyba można kupić choinkę w samą Wigilię w południe, a potem ceny lecą dramatycznie w dół. <laughs> Ciekawe dlaczego. A jak sprawdzić, czy choinka jest e, świeża? Otóż jej igły powinny być zielone, a gałązki po naciśnięciu sprężynować. Jeżeli choinka jest ruda, nie sprężynuje i się sypie, no ta się sypie w sposób minimalny, to raczej radzę jej nie brać. Wybierzmy taką choinkę, która ma elastyczne gałązki, bo taka jest w miarę świeża. Rude igły i kruche gałązki to znak, że taka choinka długo nie postoi. Wydaje mi się jednak, że nie warto kupować jodły kaukaskiej albo innych choinek, które stoją pod dachem, tak jak tutaj. Tutaj jest dość ciepło, a choinki ciepła nie lubią. Żywej choinki nie wstawiamy do ciepłego pokoju. Niech ze dwa dni spędzi w garażu albo w piwnicy w temperaturze około pięciu do dziesięciu stopni Celsjusza. Czasami możecie znaleźć choinki, które są już zamontowane w donicach. Czy kupowanie takiej ma sens? Otóż jakiś ma, ale niewielki, bo taka choinka faktycznie a, wytrzyma trochę dłużej. A, ale musimy pamiętać o tym, że korzenie tych choinek zostały przycięte. A, I jeżeli ten korzeń już przycięty siedzi w e, mokrym piasku lub e, podlewanej glebie, to on jeszcze trochę pracuje, ale tak naprawdę takiej choinki potem nie wysadzimy nigdzie do ogrodu. A tak, o, tutaj jest choinka na stojaku, ta wytrzyma trochę krócej niż ta, ale różnica to jest pewnie tydzień, góra dwa. Ale w sprzedaży można też znaleźć choinki, które od małego rosły w donicach. Taką potem po trzech króli można z donicy wyciągnąć i wsadzić do ziemi. Czy choinki żywe są ekologiczne? To pojęcie względne, ale dziś mamy po prostu plantacje choinek. Są hodowane specjalnie na święta. Jeśli nie są na nich używane pestycydy i inne silne środki ochrony roślin, to taka choinkowa farma nie jest specjalnie uciążliwa dla środowiska. O, tu mamy bardzo fajne choinki, świerk srebrny, na którym jest napisane, że on jest ukorzeniony w donicy. Czyli będzie go można potem wysadzić i on powinien spokojnie rosnąć nam w ogródku. Co w przypadku tej jodły, także ukorzeniona w donicy. Naprawdę fajny patent. Ale tu pięknie pachnie. Takiego zapachu Nie zapewnią nam choinki sztuczne. No chyba że kupimy go w sprayu, ale nie polecam. Którą bardziej opłaca się kupić? Sztuczne choinki są w bardzo różnych cenach. Najtańsze kosztują kilka dyszek, ale ich wygląd jest na ogół daleki od porządnego. Są po prostu rzadkie, mają mało tych sztucznych igieł. Im więcej igieł i gałązek, tym cena wyższa. W przypadku choinek sztucznych ważne są dwa parametry. Jeden to wysokość, no i oczywiście szerokość oraz liczba igieł. Im więcej igieł, to jest czasami opisane na choinkach, tym ona jest lepsza, gęstsza, fajniejsza, no ale też droższa. Tak na moje oko, za w miarę porządną choinkę sztuczną trzeba zapłacić jakieś trzysta pięćdziesiąt czterysta złotych za najtańszą sztukę. Ale pamiętajmy, że jest to zakup na lata. Jeśli dziś kupujesz choinkę za powiedzmy czterysta złotych, to tak jakbyś przez dziesięć lat płacił za nią czterdzieści złotych rocznie. Z kolei choinki żywe kosztują też kilka dyszek, jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Mówię o takich, które spokojnie wejdą do niedużego mieszkania i wyglądają przyzwoicie. W nich fajne jest też to, że każda jest inna. Tu ma więcej, tu ma mniej, mają różne niedoskonałości, ale one są jak pieprzyk nad ustami Cindy Crawford. Po prostu dodają im uroku. Ta sztuczna wygląda, jakby już była trochę, trochę stara. <laughs> Pamiętajcie, gdyby tak wyglądała choinka żywa, miała takie gałązki, to raczej jej nie kupujcie. Oczywiście większe, dwumetrowe i wyższe choinki są odpowiednio droższe. Ich ceny oscylują nawet wokół pięciuset do sześciuset złotych. A to już sporo, ale jeśli ktoś ma duże mieszkanie, trochę wolnej gotówki i rodzinę, która doceni przytarganie i przystrojenie takiego drzewa, to proszę bardzo. O, igieł. Nie, trzysta czterdzieści osiem gałązek. czterysta dziewięćdziesiąt cztery gałązki. O, a ta ma metr osiemdziesiąt trzy i sześćset trzy gałązki. Będzie więc dość kudłata i obfita. No a jaki gatunek wybrać? W mieszkaniach ciepłych, w których jest dość suche powietrze, najszybciej będą opadać igły świerka pospolitego i świerka kłującego. Najbardziej odporna na zbyt wysoką temperaturę i zbyt suche powietrze jest jodła kaukaska. Świerk pospolity to drzewko popularne, pięknie pachnie, ale po dwóch, trzech tygodniach jego ostre igły zaczynają odpadać. U nas coraz więcej sprzedaje się też jodły kaukaskiej. Te drzewka wyglądają nieźle i są odporne na wysychanie. Ponoć mogą wytrzymać nawet dwa miesiące. Ich igły są elastyczne i nie kłują. Ale jodła kaukaska ma jedną zasadniczą wadę. Praktycznie nie pachnie. No i jest jeszcze sosna. Ona pięknie pachnie, ma kłujące igły, ale są one długie, mają po kilka centymetrów, więc dość łatwo się ją ubiera. Wytrzyma dwa trzy tygodnie, potem zacznie schnąć. Po świętach choinkę najlepiej postawić obok śmietnika. Większość zakładów oczyszczania zbiera je i przeznacza na kompost albo do spalenia. To wszystko na dziś o choinkach. Wielkie dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku Koszyka Bagińskiego. <laughs> Dobre, nie?